Do misji Chaitanya trafiłam poprzez plakat, który wisiał w centrum miasta i zapraszał na wykład na temat medytacji i kultury Dalekiego Wschodu. I poszłam na wykład, na którym był proponowany krótki kurs medytacji. Miał się składać z 3 spotkań. No i później osoby, które go skończyły, miały go sobie praktykować w domu. Skończyłam kurs, ale oczywiście na 3 spotkaniach się to nie zakończyło, ponieważ osoba, która prowadziła kurs, proponowała nam inne atrakcje, na przykład jak wolontariat albo nauka języka angielskiego, ponieważ osoby, które tam przychodziły, płynnie mówiły po angielsku i lekcje z angielskiego też były za darmo, więc zaczęłyśmy chodzić też na dodatkowe kursy, po czym w ramach tych zajęć stopniowo wprowadzono nas w doktrynę misji Chaitani, czyli przejawiało się to wprowadzaniem w kult religijny. Cały czas nam powtarzano, że nie jest to nic złego, nie jest to rezygnacja z własnej religii, że nie jest to sprzeczne na przykład z katolicyzmem, więc nie doszukiwałam się sama jakichś punktów zaczepienia. Sekta dostarczała nam to, czego myśmy potrzebowali. Ja na przykład nie miałam dobrego kontaktu z rodzicami, więc wszystkie kłopoty, które miałam związane, nie wiem, ze szkołą czy z przyjaciółmi, to tam zostałam wysłuchana. Także oni poświęcili mi dużo czasu, tyle ile chciałam, wykazali zainteresowanie i to zainteresowanie powodowało to, że ja czułam się lojalna wobec nich. Misja Chaitani doprowadziła do tego, też oczywiście za moją zgodą, że ja wyprowadziłam się z domu, przerwałam naukę w szkole i zamieszkałam w ośrodku. Takim pierwszym momentem, gdzie zaczęłam się zastanawiać, gdzie tak naprawdę jestem i z kim mam do czynienia, było to, że zaczęły się wymagania. Musiałam wstawać wcześnie rano, o wpół do czwartej, czwartej rano. O godzinie 5 zaczynał się program.
Więc mieliśmy twardo narzucony plan zajęć, z którego potem musieliśmy się rozliczać i każdy po zakończeniu dnia po prostu musiał zdawać raport, w którym przedstawiał, co wykonał, czego nie wykonał. Więc były sztywno narzucone zasady. Poza tym posiłki też były dosyć rzadkie, ponieważ jedliśmy tylko 2 razy dziennie. A przez cały dzień po prostu ciężko pracowaliśmy. Jeżeli ktoś nie wykonał swoich obowiązków w danym dniu, nie miał prawa położyć się spać. Musiał po prostu to skończyć. Ten sztywny plan narzucony i ten szybki system pracy, ciężkiej pracy, powodował to, że człowiek był tak wykończony, że praktycznie nie wiedział, jak się nazywa. I sen był po prostu rarytasem, na który każdy czekał. Jeżeli ktoś czegoś odmawiał, nie chciał czegoś zrobić, to był zastraszany. Jeżeli najczęściej takim argumentem było zastraszanie po prostu poprzez groźby skierowane w kierunku rodziny. Także jak ktoś, że tak powiem, się stawiał, no to było mówione, że jeżeli nie, no to pożałujesz albo pożałuje osoba ci bliska. Wszędzie, gdzie wychodziliśmy na miasto czy do sklepu, gdziekolwiek, to byliśmy po prostu obserwowani przez kogoś z sekty. Nie wiedząc o tym, ale to potem po prostu dało się zauważyć albo wyczuć. Jak ktoś za kimś chodzi, to po prostu człowiek to czuje. Osoba, która wierzy i która kultywuje ten kult Kryszny, ma po prostu wpojone do głowy, że osoby z zewnątrz są zakałą dla niej, po prostu zniszczą jej życie duchowe i to jest bardzo głęboko tak w pamięci utwierdzone, że po prostu te osoby się boją. Było wpajane nam, że kontakt z osobami z zewnątrz jest dla nas niekorzystny i był zabroniony. Dlatego nawet jakbym chciała, to nie mogłam się kontaktować z nikim innym. Uciekłam wraz ze swoją przyjaciółką w momencie, kiedy cała sekta wyjechała na 3-dniowy zjazd. Także udało nam się zostać w ośrodku pod pretekstem po prostu Pilnowania ośrodka i dbania o niego w tym czasie. Udało nam się zostać i w tym momencie, jak oni wyjechali, to myśmy uciekły. Jak wróciłam do domu, to pierwszym momentem było takie spotkanie matki z córką w drzwiach. Więc moja mama oczywiście się rozpłakała, a ja nie wiedziałam, co mam robić, więc też się rozpłakałam, bo bardzo ją chciałam przytulić, ale też miałam wpojone to, że nie wolno, ponieważ wszelkie okazywanie uczuć, żalu czy smutku było po prostu powstrzymywane. Myśmy mieli być twardzi, uśmiechnięci i nie pokazywać nic po sobie, że jest coś źle.
Jak nie dać się zwerbować sekcie? Pierwszym bardzo ważnym elementem to jest po prostu wiedzieć, co to jest sekta. Podczas wielu spotkań, rozmawiając na temat sekt, ludzie są głęboko przekonani, że wiedzą, co to jest sekta. Natomiast jak przychodzi do już wiedzy jakiejś fachowej, ta wiedza jest bardzo znikoma. Praktycznie każdy człowiek jest głęboko przekonany, że on do sekty nie zostanie zwerbowany, bo on jest przecież inteligentnym człowiekiem, on umie po prostu przewidzieć pewne rzeczy, on się umie bronić. Natomiast werbownik do sekty jest osobą przeszkoloną, jest osobą, która doskonale zdaje sobie sprawę, co chce osiągnąć. Także werbownik ma na ogół przewagę. Poza tym w wielu sektach stosuje się różnego rodzaju kursy i zajęcia, dzięki którym tak zwany werbownik po prostu doskonale umie jakby czuć człowieka, którego werbuje.
Najczęstszą formą werbunku jest metoda poprzez kirtan, czyli śpiewanie na mieście mantr. Jest to mała grupka, załóżmy dwóch chłopaków gra na gitarze, cztery dziewczyny obok śpiewają. Reszta grupy, która jest wyznaczona przez lidera ośrodka, sprzedaje gazety, które oczywiście są o tematyce misji Chaitani, założycielu i tak dalej. No i najczęstszym sposobem jest właśnie zaproszenie na kurs medytacji bądź spotkanie, ogniska, wyjazdy. Inną formą jest zwerbowanie osoby poprzez flirt na przykład albo poprzez jakieś akcje charytatywne.
My reagujemy wtedy, kiedy albo uzyskujemy własnymi metodami informacje o tym, że członkowie takiego związku popełniają przestępstwa, bądź też mamy do czynienia z zawiadomieniem o przestępstwie osoby, która stała się ofiarą. Najczęściej mamy tutaj do czynienia z takimi przestępstwami jak znęcanie się fizyczne i psychiczne, Jak groźby karalne, groźby popełnienia przestępstwa na czyjąś szkodę. Dochodzą też takie przestępstwa jak wymuszenia rozbójnicze, innymi słowy mówiąc, żądanie korzyści majątkowych pod groźbą popełnienia przestępstwa na szkodę ofiary.
Wielu ludzi zadaje nam pytanie, kiedy można pomóc osobie zwerbowanej. Ja mogę powiedzieć w dwóch momentach. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rozpoczyna się tak zwane zauroczenie, fascynacja, kiedy ktoś po prostu zaczyna, powiedzmy, sygnalizować pozostałym członkom rodziny, że poznał ciekawych ludzi, jest bardzo ciekawa jakaś tutaj oferta tematyczna, są bardzo ciekawe zajęcia, w ogóle świetni, przesympatyczni ludzie. Wtedy można się od razu i trzeba się od razu zainteresować i starać się jak najwięcej rzeczy tutaj dowiedzieć na temat tej grupy. I drugi moment to jest taki, kiedy człowiek zaczyna samodzielnie po prostu myśleć. Między tymi okresami znajduje się okres fascynacji, zauroczenia, zakochania. W tym momencie nic nie da się zrobić. Bez względu na to, ktoś może zrezygnować z dzieci, ktoś może zrezygnować z swojej rodziny, z męża, z firmy przynoszącej niesamowite pieniądze. Wtedy można z tego zrezygnować, gdyż człowiek jest zauroczony, zakochany, myślenie logiczne w ogóle nie funkcjonuje.